Witam, to kolejna seria Turystycznie, historycznie. Tym razem przenosimy się do Krakowa. W drugiej części będziemy mówili sobie o rynku głównym oraz o kościele mariackim. Idąc tą ulicą Floriańską, o której mówiłem w poprzednim odcinku, dotrzemy na rynek główny w Krakowie. I tam mamy sporo rzeczy do opowiedzenia, do zwiedzenia. Na pierwszy rzut, na pierwszą linię wrzucamy sobie kościół mariacki, bo tutaj też troszkę historii by się przydało. O początkach to my właściwie to niewiele wiemy. Wiemy tylko tyle, że według Jana Długosza, czyli naszego kronikarza, pierwszy murowany kościół powstał w stylu romańskim, został ufundowany przez tamtejszego biskupa Iwona Odrowąża. W dwunastym wieku, kiedy on powstawał, miał powstać jakby na podstawach pierwszej drewnianej świątyni. I tylko tyle o tym tak naprawdę wiemy. Wkrótce jednak i tą budowlę, którą Odrowąż stworzył, zniszczono podczas między innymi najazdów tatarskich. Następnie wzniesiono już kościół gotycki i w sumie to przez cały czternasty wiek coś w nim rozbudowywano. piętnasty wiek był mocno przełomowy i dosyć istotny, ponieważ najpierw trzęsienie ziemi uszkodziło sklepienie, to jest ta gorsza wiadomość, a ta lepsza to świątynia mariacka wzbogaciła się w piętnastym wieku o arcydzieło rzeźbiarskie późnego gotyku, czyli ołtarz wielki, a dokładnie to ołtarz Wita Stwosza, dzieło Wita Stwosza. Zmiany nastąpiły w dziewiętnastym wieku, takie dosyć istotne, ponieważ pod kierownictwem Tadeusza Stryjeńskiego wprowadzono do wnętrza wystrój neogotycki. Świątynia została jakby obdarzona nową polichromią, e, która była projektu oraz pędzla Jana Matejki. Ale pamiętajmy o tym, że Jan Matejko miał swoich współpracowników, a był nim między innymi Stanisław Wyspiański, którego głównie to znamy z powieści. Ale nie tylko on, bo jeszcze był Józef Mehoffer i oni generalnie stworzyli witraże do prezbiterium nad tak zwanymi organami głównymi. O tym też tutaj myślę, że warto byłoby pamiętać, a przynajmniej mieć to po prostu na uwadze. Myślę, że sam ołtarz można byłoby zobaczyć, ale pamiętajmy o tym, że niestety wejście jest odpłatne. Mało tego, jeżeli byśmy chcieli wjechać na wieżę mariacką, na tak zwaną hejnalicę, niestety kolejne koszty się z tym będą wiązały. Generalnie w Krakowie, chcąc być wszędzie i wszystko zwiedzić, wszędzie wejść, no musimy mieć dosyć grubą kieszeń, ponieważ wszystko niestety kosztuje. No, podobnie jak w każdych innych miastach, ale tu jest tak dużo atrakcji, że no, no troszkę pieniążków trzeba w kieszeni po prostu mieć. Musimy pamiętać, że z tej wyższej wieży Kościoła Mariackiego, tak zwanej hejnalicy, co godzinę rozbrzmiewa hejnał, który urywany jest w pewnym momencie nagle. Jest to przede wszystkim nawiązanie do najazdu tatarskiego z trzynastego wieku. Wtedy hejnalista, który odgrywał hejnał, który miał przestrzec mieszkańców przed zbliżającą się zagładą, nieszczęściem, został zestrzelony przez Tatarów i ten hejnał się po prostu w połowie gdzieś tam urwał. I tym urwanym hejnałem kończymy drugą część przechadzki po Krakowie. W trzeciej będzie rynek główny, a tam sukiennice i podziemia rynku.